Co dzisiaj nowy odcinek, no, Farming Simulator, nawożenie i pokaz gospodarstwa. Ech, łapkę w górę sobie, jak znowu się nie uda mi, nie denerwujcie się, ja zawsze chcę, ja biorę, buduję gospodarstwo z real, ale to się spróbuję. Może jest, nie jest źle, chociaż nie wiem. Dobra, zaczynamy. No to trzepaczka, no to widać. W garażu mam maluszka. Tam mam gdzieś żuka. Nowego, blaszczaka chyba. No, rometek, rowerek. No i co tutaj na ścianę poszukałem, bo dzisiaj nawożenie. A zostawię otwarte może. No widzicie, ogród, opony to. No, z ciężarówki jakiejś wziąłem, ukradłem, nie wiem, ze śmietnika. No i no jeszcze tutaj dodatkowo od jakiejś przyczepy ukradłem, no i tutaj korzystam. No żuczek. No tutaj ja nie wiem, jak to zrobiłem, ale jeszcze o to. Talerzowa, kultywator to używano, kupiłem. W sumie siewnik w stodole tam mam. No to, no. Kwiatki jeszcze tam na balkonie, dobra. Przyczepa, no, same robiłem, remont tam coś zrobiłem sobie nią. Ale czy się uda, no małe pole nie jest dla mnie, ale no brona, to, no Ursus jeszcze z maską tą nową, no tam ubyłem u pana Wiesława, no to tam mi tam zrobił tą maskę i tam mi no, naprawił, bo ja ją kupiłem. Ursusem, którym będziemy jechać, ale już go będę. Mapa rogatki, link do niej macie w opisie się do pobrania. No, bardzo to zrobiłem. No, tu jest no, rozsiewacz motylek. No, bo ja bym miał nim dzisiaj gość. Czekajcie, bo ja to próbuję jakoś wziąć. Dobra, dobra, Jezus, Jezus, ała. Dobra, trzeba jeszcze trochę. Dobra, dobra. Kurde, czekajcie. Dobra. Dobra, niech zostanie tak. Tutaj są nawozy, a w stodole no to w sumie mam kopaczkę. No, do ziemniaków i siewnik. No, na razie tyle. Dobra. No i znowu tak stodołę zrobiłem. Stodołę to mi coś tam. Ty dach to jest tam. No, jak widzicie. No dobra. Otworzę bramę. Ja tobie tutaj podjadę.
W koncie mam mało kasy, a tutaj... No, będzie tutaj taka wiata. Zrobię, a kombajnu nie mam, ale mamy wypożyczę od kolegi, mojego znajomego. Buduję tu wiatę, jak będę miał kombajn, nie wiem, czy to będzie Holland, czy Bizon, czy Fara, bo Vistula. No, kiedyś zrobię ankietę i... No i napiszę, jaki kombajn mam kupić. No. A i jeszcze kiedyś zrobię ankietę, jakiego Ursusa mam kupić. Będzie ankieta na społecznie. No kurde, zamknąłem się prawie. Dobra. Cyk, git. Dobra. W sumie niepotrzebnie tyle mi tego. Krzaków mam zarośnięte, bo tego trochę nie dbam. No, zostawię tak do. No. Tutaj jakoś mi specjalnie tam przyjechali i tam. Dobra, podniosło się, podniosło. Otworzę okno. Znaczy dach, co ja mówię, Boże święty. Czasem się mylę. No widzicie, tak dom. Ach, garaż zapomniałem zamknąć. No Jezus Maria, co dzisiaj się dzieje? No dobra, jedziemy. Hehehe, dzisiaj będę spokojnie no, nie już. Może żniwa będą dłuższe. Kiedyś te odcinki żniw, chociaż ja wiem, nie wiem. Sąsiad, kurde, to już ma dwa razy urosło mu więcej niż mi. O, policja! No, kurde, muszę uważać. No, policja się... Przepraszam policję, ale no. No, mówię, że mapa rogatki jest link w opisie. Jeśli ktoś chce zagrać. Chyba mam podłączone to. Czekajcie, ja sobie tu drzwi tylko tak otworzę, bo czasem chcę słyszeć, czy mi działa, bo czasem nie słyszę. W sumie mam wyłączone, ale kiedyś będzie inaczej. Chociaż to szybko zejdzie, no to... No. Jeśli ktoś będzie chciał tego Ursusa, nie jest źle z nim. Fajne ma dźwięki, nawet odpalające, bo to jest 3P. Jeśli ktoś będzie chciał, znajdę go i dam link w opisie. Nie no, w link nie. Jak będzie ktoś chciał, żeby ktoś napisał, ej, dasz mi link do Ursusa, ale musicie mi napisać w komentarzach. No to, no jak znajdę tego Ursusa. Mogę tamtego wam dać, no Ursusa też. Trochę mam, ale potem to trzeba gdzieś opróżnić. No, dobra. Kurde, muszę kiedyś tu inaczej to zrobić. Zasieję trawę. Tutaj muszę to kiedyś skosić. Oto tu, albo zaorać. Chociaż pługu chyba nie mam. Bo nie, no pługi to mnie dla mnie. No, pługiem jakoś nie, no. Jakoś pługiem czasem mi się, jak ja miałem pług. Ja miałem już tutaj pług, jechałem i się coś tam urwały skiby, zawiodłem się na pługiem i problem jest.
Widzicie, taki ogród mam inaczej zrobione, że ale kiedyś zrobię tu wjazd. Ach, śmieci, czekajcie, śmieciarka była dzisiaj rano. Dobra. Ej, trzeba to opróżnić gdzieś. No to spróbujemy tu. Mam tutaj wiadereczko też. No. Och, aż mi krzaki tam urosły. O Jezus, ja już to dawno nie kościłem. Muszę tam wszystko po... Robię wiosenne porządki. Cyk, dobra. Ech. No dobra. No. Widzicie? No, tak to jest. Cyk, zamknąłem, no i... A, nie zgasić. No. Zgaszony, zgaszony. Kurde, dobra, zgaszony. Bo ja już czasem nie wiem, jak to. O, choć mi się to pojawiło, aleluja. Przepraszam, że obrażam. No dobra. Cyk. No, chyba to tyle na odcinek. Chociaż, czy nie, no, w następnym odcinku oprysk. No. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Może trochę krótki. No to. Nie denerwujcie się, nie kłóćcie się, że nie skarżcie się, że nie umiem robić gospodarki. Ja to chcę zrobić z real, zawsze robię te gospodarki koło mnie, no to czasem jest logika. Mniejsza o to, żegnam się z wami. Nara.